W LoLu siedzę od 15 lat, od 8 tworzę kanał na YouTubie i przez ponad 7 lat trenowałem graczy zarówno solo queue, jak i pro sceny, wykonując już myślę grubo ponad 1000 sesji coachingu. I to, co przez cały ten czas zauważyłem, to to, że pewne pytania powtarzają się notorycznie. Zazwyczaj staram się odpowiadać dosyć wyczerpująco, ale tym razem zrobimy sobie nieco inną formułę i postaram się odpowiedzieć jak najszybciej na najczęstsze pytania, jakie dostaję podczas ostatnich lat. Siłą rzeczy oczywiście moich odpowiedzi nie będę jakoś bardzo rozwijał, jest to dla tych, którzy chcą uzyskać skondensowaną formę. Więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie. Jaka jest najtrudniejsza rzecz do nauki w LoLu? I tu właściwie nie ma jednej odpowiedzi, no bo oczywiście to jest bardzo indywidualne, co jest dla nas trudne. Natomiast jeżeli chcielibyśmy wskazać takie miejsce, gdzie widzimy różnicę między bardzo, bardzo dobrym graczem, a tymi najlepszymi graczami i tam, gdzie jest najwięcej zazwyczaj małych rzeczy do wymasterowania, do poprawy, no to będzie to po prostu wave management. Szeroko pojęte. Większość takich, powiedzmy, nowych odkryć, nowych rzeczy, które na przestrzeni ostatnich lat jednak gracze improwowali, dodawali jakieś drobne smaczki do tego, to toczyły się dookoła jednak wave management. Kolejne pytanie, co jest ważniejsze, makro czy mikro? Ewentualnie czasami się to przedstawia w alternatywie makro a mechaniki, z czego mechaniki to tak naprawdę byłby poddział mikro, więc to jest trochę fałszywa alternatywa, ale okej. Tak czy inaczej, stawiając tego typu pytanie, moim zdaniem ważniejsze jest generalnie makro, dlatego że makro stawia nas w jakiejś pozycji, a dopiero mikro później pozwala nam na rozegranie tej sytuacji, w której postawiliśmy się decyzją. Jeżeli na przykład decydujemy, jak wychodzimy z bazy i pod co gramy, to jest to decyzja makro i ona stawia nas w jakiejś sytuacji szeroko pojętej i dopiero później te wszystkie małe smaczki związane z mikro dochodzą do głosu, więc przede wszystkim ja bym powiedział, że makro jest pierwszeństwo przed mikro, dlatego że stawia nas w jakiejś sytuacji, a mikro dopiero pozwoli nam tę sytuację wykonać. Co jest jeszcze optymistyczne o tyle, że jest ono znacznie, znacznie prostsze do zrozumienia i nauki niż rzeczy mikro. Chociaż to też jest kwestia, to zależy. Następne pytanie. Jaką postacią grać w X dywizji, na X roli i tak dalej? Czyli po prostu pytanie o postacie. Ale zanim zaczniemy, chciałbym jeszcze opowiedzieć Ci o nowej, fajnej możliwości czerpania przyjemności z gry w LoLa. Jak myślę, że większość graczy się zgodzi, tę grę najfajniej gra się z kolegami drużynowo. Jest ona przystosowana do gry 5 na 5, a niestety Riot trochę nie domaga w tym zakresie i możliwości są dość ograniczone. Flexy to żart, clashe prędzej crashują serwery niż się do czegoś przydają, ale tutaj właśnie na pomoc przychodzi Legends Academy by Żabka, czyli miejsce, w którym możecie grać wyzwania, grać turnieje drużynowo z waszymi znajomymi i bez żadnego wpisowego, bez żadnej kwoty startowej po prostu grać o nagrody, więc nie ma tu mowy o żadnym hazardzie. Jest to po prostu sytuacja, gdzie poświęcacie swój czas, mam nadzieję dobrze się bawiąc i możecie wygrywać nagrody. Całość jest sponsorowana przez Żabkę, która zadbała o to, żeby było to fajne, drużynowe, kompetytywne doświadczenie. W tym również dla uczestników zarejestrowanych. Z czasem będą odbywać się spotkania na Discordzie, chociażby ze mną, Vegim czy innymi osobami ze świata e-sportu. Tak więc, no, szczerze mówiąc, świetna inicjatywa, nic nie tracicie, Dostajecie możliwość grania teamówki, grania o coś realnego, dostępu do Discorda, na którym odbywają się co jakiś czas ciekawe wydarzenia. Także no nic, tylko wejść w link w opisie albo w przypiętym komentarzu i zainteresować się tym, zarejestrować do wyzwań, do następnych edycji i grać nagrody. A teraz przechodzimy do właściwej treści filmu. Następne pytanie. Jaką postacią grać w X dywizji, na X roli i tak dalej? Czyli po prostu pytanie o postacie. Generalnie najlepsza odpowiedź, jaką na przestrzeni lat uformowałem, to jest graj tym, czym lubisz i czym chce ci się grać. League of Legends jest zbalansowane w taki sposób, że w zasadzie w każdym patchu jesteś w stanie wbić najwyższe rangi każdym jednym czempionem, którym grasz. O ile to nie jest jakiś totalny troll build, na przykład pograsz sobie postacią AD, a budujesz itemy AP, no to pomijając tego typu skrajności, generalnie LoL jest na tyle zbalansowany, gdzie oczywiście na balans można narzekać, ale jest na tyle zbalansowany, że każdą postacią da się wbić każdą rangę na przestrzeni w zasadzie każdego patcha, nie widziałem żadnych wyjątków od tego. I oczywiście są postacie, które są dużo lepsze, dużo słabsze w danym patchu, jak i również są postacie, które są po prostu prostsze do nauki, ale siłą rzeczy gracze, którzy grają tym, co lubią, mają więcej motywacji, chętniej grają większą liczbę gier, bardziej się na tym skupiają, mając też przyjemność, bardziej się w to angażują, mniej tiltują, więc generalnie najlepsza porada na przestrzeni lat to jest po prostu graj czym lubisz i nie zajmuj się takimi bzdurami, bo to nie jest ważne, ważne jest to, żebyś opanował podstawę gry i wtedy będziesz wbijał wyżej. A to, czy weźmiesz postać, która pozwala ci na osiągnięcie gotowych win ratio więcej, nie ma większego znaczenia, ważniejsze jest to, żebyś opanował podstawy gry. Dalej, następne pytanie, która rola ma największy wpływ na grę? I tutaj na przestrzeni generalnie ostatnich lat, jak i może nawet można argumentować, że od praktycznie początku LoLa jest tak, że no jungler nie jest przykuty do żadnej konkretnej linii, od początku ma wpływ na przebieg gry w zasadzie kluczowy, jeżeli chodzi o early game, jak i również support jest znacznie mniej przykuty do swojej linii, no bo może roamować, jest mniej zależny od golda expa, jak i z uwagi na ułożenie geograficzne mapy, no to po prostu mid jest no, na midzie, czyli na środku, więc też ma łatwiejszy dostęp do mapy i te trzy role wyróżnia się jako te, które mają generalnie większy wpływ na grę, natomiast top i AD carry mają generalnie mniejszy wpływ na grę z uwagi na to, że właśnie ciężej jest im impaktować w mapę, natomiast ostatni sezon LoLa troszeczkę to wyrównał, Riot raczej pogodził się z tym, że dżungla, support i mid będą miały większy wpływ na early game i postanowił, że za pomocą tych mechaniki questów top laner i AD carry będą skalować najlepiej w grze. Czy to sprawia, że role są obecnie równe? Nie, moim zdaniem dalej role typu jungler czy support są ważniejsze, dlatego że early game jest ważniejszy, no bo gra jest liniowa i pierwsza minuta wpływa na drugą, druga na trzecią, trzecia na czwartą i tak dalej, więc siłą rzeczy te pierwsze etapy gry early game jest ważniejszy, bo z niego wynika to, co będzie później, więc prawdopodobnie dalej te trzy role są lepsze od dwóch pozostałych i to można bardzo jasno powiedzieć, z czego moim zdaniem najlepsza rola na przestrzeni ostatnich lat to była dżungla, ale dla Ciebie zadającego to pytanie prawdopodobnie nie ma to żadnego znaczenia, bo podobnie jak w przypadku poprzedniego pytania, graj czym lubisz. Naprawdę nie ma sensu katować się graniem kilka godzin w grę komputerową, robiąc coś, co nie sprawia Ci przyjemności. Dalej, kto jest najlepszym graczem w historii LoLa? Odpowiadam krótko, Faker. Dalej, kto jest obecnie najlepszym graczem LoLa? I tutaj tak naprawdę odpowiedź nie jest jasna. Ja bym powiedział, że szczerze nie wiadomo. Nie da się jednoznacznie odpowiedzieć, dlatego że różnice są na tyle małe, na tyle decydują drobne detale, że według mnie to można powiedzieć zależy od dnia. No, raz jeden gracz ma lepszy dzień i sperformuje lepiej od drugiego, a drugiego dnia sytuacja się totalnie odwróci. Też kwestia porównywania graczy na różnych rolach i kwestia porównywania graczy, którzy mają inne środowisko drużynowe i tak dalej, więc tak naprawdę moim zdaniem nie da się na to jednoznacznie odpowiedzieć, jeżeli mówimy na dany moment. Natomiast historycznie na przestrzeni bardzo wielu lat, no to tak jak powiedziałem w poprzednim pytaniu, Faker jest jasnym kandydatem. I pytanie kolejne od razu, kto jest drugim najlepszym graczem po Fakerze? Właśnie na przestrzeni powiedzmy ostatnich lat, czyli tak przekrojowo, niekoniecznie w danym momencie. I ja bym powiedział, znowu nie rozwijając tego jakoś szczególnie, natomiast jak kogoś interesuje opinia, no to jest to według mnie Keria. Także tutaj rozróżniałbym, że to są jednak różne rzeczy, czy uśredniamy performance na przestrzeni wielu lat, czy bawimy się w jakieś rankingi w danym momencie, które są znacznie cięższe do zrobienia, bo forma dnia i czynnik ludzki po prostu wykreślają możliwość rzetelnej oceny. Następne pytanie, czy istnieje coś takiego jak Elo Hell czy Losers Queue? I oczywiście odpowiedź brzmi nie, jest to taka teoria spiskowa lolowa. Przez 15 lat zajmowania się grą bardzo mocno zaangażowany, nie spotkałem kompletnie niczego podobnego do tego. System rankingowy ma bardzo wiele wad, ale nie, nie jest tak, że... I oczywiście tu wymaga to dokładnej definicji, co mamy na myśli, natomiast generalnie, pomimo że aktywnie próbowałem poszukiwać, jak i również byłem bardzo otwarty na różne przypadki, argumenty, jakie były mi przedstawiane, nie znalazłem żadnego powodu, żeby wierzyć w cokolwiek takiego, jak na przykład Losers Queue. Jest to raczej zjawisko psychologiczne, odnoszące się do stanu mentalnego graczy i samospełniających się przepowiedni, niż do tego, jak faktycznie działa system rankingowy. Zazwyczaj tego typu twierdzenia bazują na niemiarodajnych próbkach statystycznych, dowodach anegdotycznych i licznych błędach poznawczych związanych z emocjonalnością danego gracza i niezdolnością do zastosowania metody naukowej, czy czegoś chociaż zbliżonego do metody naukowej w środowisku gry. No bo to jednak są gracze, a nie osoby, które jakoś są w tym zakresie wyedukowane. Zresztą odpowiadam krótko, a rozwijam to też na kanale. Następne pytanie, co zrobić, gdy cała drużyna przegrywa? To jest pytanie z kategorii zbyt ogólnych. Bardzo często ktoś pisze jakieś dwie, trzy rzeczy związane z daną grą i pyta się, co ma zrobić. Nie widząc danej gry, nie za bardzo da się na takie pytanie odpowiadać, no bo pamiętajmy, że w grze za każdym razem mamy po dwóch stronach inne czempiony, inne runy, inne itemy, inne towery stoją, inne obiektywy, inny jest resp tych timerów, nawet przy tych samych czempionach gracze mają różne statystyki, różny jest, no po prostu, dobra, chciałem tak wymienić dużo tego, żeby wywołać pewien efekt przytłoczenia, ile tych czynników jest, ale szczerze mówiąc w skrócie po prostu no, stan gry zawsze jest trochę inny, więc tak na dobrą sprawę no nie ma takich jasnych, ogólnych odpowiedzi. Od razu mówię, że jeżeli ktoś takich odpowiedzi szuka, to to nie jest dobry znak w kontekście tego, że taki gracz raczej będzie się słabiej rozwijał, ponieważ stosuje on uproszczone modele myślenia, przez co jest to przeciwieństwo analizy, jest to próba syntezy i modelowania sobie rzeczy, co czasami kontekstualnie może mieć sens, w sensie w danym kontekście to może być użyteczne, ale zazwyczaj gracze, którzy poszukują tego typu skróconych, prostych odpowiedzi na złożone rzeczy, nie progresują i nie są lepsi, więc jeżeli komuś na tym zależy, oglądając na przykład kanał edukacyjny taki jak ten, to nie polecam tego robić, dlatego że takie pytania mają charakter zbyt ogólny. Rzeczy, które można ogólnie powiedzieć, to ewentualnie to, że po prostu starasz się chwytać czegokolwiek i szukać jakiegoś nawet drobnego win condition, no i też zwiększasz swój poziom ryzyka w stosunku do tego, jak bardzo czujesz, że gra jest po prostu już przegrana, to możesz sobie pozwalać na wyższy poziom ryzyka. To jest takie coś, co można generalnie powiedzieć jako zasada. Dalej, jakich graczy polecam do oglądania? Ogólnie nie polecam, w sensie nie jest tak, że polecam jakichkolwiek konkretnych graczy, żeby ich oglądać i od nich się uczyć. Czynnik ludzki jest zbyt zmienny, zbyt nieprzewidywalny i nie mam zamiaru odpowiadać za działania innych ludzi. Kiedyś rzeczywiście to robiłem i polecałem konkretnych graczy, ale uważam, że był to błąd, dlatego że właśnie jeżeli ja polecę jakiegoś gracza, no to potem ja w jakimś sensie odpowiadam za działania, których w ogóle nie śledzę, nie mam z nimi związku innego człowieka, Nagle ktoś ogląda i potem ma do mnie pretensje, że przecież go poleciłeś, ale mogę wam powiedzieć, że znacznie ważniejsze jest podejście, z jakim oglądasz gry, niż to, kogo konkretnie, co konkretnie oglądasz. Krytyczne myślenie, zadawanie pytań, próba przerzucania wiarygodnych metodologii z innych dziedzin na LoLa, to jest to, co sprawia, że gracze się rozwijają i tutaj to, co dokładnie wybierzesz do oglądania, nie ma aż takiego znaczenia, chociaż fajnie, jeżeli jest to w miarę różnorodne, a nie tylko, że oglądasz cały czas jednego gracza. Ale dużo ważniejsze jest po prostu twoje podejście do oglądania. I to, czy robisz to krytycznie, zadajesz pytania, wnikliwie, dociekasz i wtedy się rozwijasz, a nie kogo tam konkretnie sobie będziesz oglądał. Bo to nie chodzi o to, żeby kogoś wybrać jako autorytet, zostać jego akolitą i próbować go kopiować, zakładając, że to, co on robi, to jest na pewno dobre. Nie, to jest kompletny antyrozwój. I jest to również antyintelektualizm. Także nie polecam, polecam po prostu, polecam bardziej skupiać się na tym, jak myślisz, niż to, kogo oglądasz. Dalej pytanie występuje w dwóch wariantach. Po pierwsze, czy lepiej jest grać agresywnie, czy defensywnie? Totalne uproszczenie. Albo częściej bardziej sensowne pytanie, czy lepszy jest gracz taki, który ma tendencję do zbytniej agresji, czy taki, który jest zbyt pasywny. Tutaj jest jedna dobra odpowiedź, to znaczy według mnie z punktu widzenia trenera, z punktu widzenia też takiego gracza, znacznie łatwiej jest oswoić gracza, który jest zbyt agresywny, w sensie ma tendencję do tego, żeby grać bardzo ryzykownie, głupio wręcz i żeby takiego gracza utemperować, żeby on ogarnął się i nie robił głupot, niż w drugą stronę sprawić, że gracz, który ciągle się boi, gra bardzo pasywnie, zaczął grać bardziej proaktywnie. Ja nie lubię ogólnie słów agresywny, defensywny, w kontekstach konkretnych mają sens, ale najczęściej są one wykorzystywane źle w LoLu, w sensie źle mówiąc mam na myśli niekorzystnie dla osoby, która przyjmuje ten system pojęciowy, nieużyteczne w kontekście celu, który sobie wyznaczył. Następne pytanie, bardzo częste, co może Was zaskoczyć, dlaczego tanki zadają obrażenia? Czyli jakaś tam frustracja na zasadzie, że jestem AD carry i przeciwny tank, nie dość, że jest mega tanky, to jeszcze mnie praktycznie one-shotuje. I tutaj warto zrozumieć, że League of Legends to nie jest World of Warcraft czy jakakolwiek inna gra MMO, gdzie tank posiada taunta, który zmusza przeciwników do bicia go. To, że ty musisz bić tanka, wynika z tego, że on nakłada na ciebie realną presję, że nie możesz sobie pozwolić, żeby go zignorować. Więc taki tank musi albo bardzo mocno cię cecekować, żebyś ty nie mógł go zignorować, albo wręcz być w stanie w miarę szybko cię zabić. Więc to, że tanki robią damage w LoLu, to akurat z punktu widzenia designu gry nie jest niczym zaskakującym, jest to jak najbardziej normalny design, bo w innym wypadku, jeżeli tanki nie stanowiłyby zagrożenia, realnego zagrożenia, to gracze po prostu zaczęliby ich ignorować i byliby bezużyteczni. Więc o ile oczywiście czasami balans tanków jest zepsuty i jak najbardziej istnieją przypadki, gdzie w LoLu jest dużo tanków, którzy na przestrzeni lat byli OP, tak mimo wszystko sama idea tego, że tank powinien być w stanie zabić carry, jest niekontrowersyjna. Nie ma tutaj jak zrobić tego designu, no bo tak jak mówię, to nie jest World of Warcraft czy jakieś MMO, że masz taunta. To, że musisz bić tanka, to, że on tankuje, że robi space'a dla swojej drużyny, wynika z tego, że stanowi dla ciebie realne zagrożenie i nie możesz go zignorować, musisz go bić. I ostatnie częste pytanie, co musi się stać, żeby Europa wyprzedziła Azję, jeżeli chodzi o esport? I tutaj to się po prostu realistycznie nie wydarzy, nie ma takiego scenariusza realistycznego. Jest to zabawienie się w swego rodzaju fantastę, a nie scenariusz realny, który ma szansę powodzenia. Różnica jest zbyt duża. Europa jest regionem absolutnie upadłym i coraz to gorszym, Gniłym, pod, jak to ja mówię, pół żartem oczywiście, pod okupacją kapsów, perksów i humanoidów. I tutaj jak najbardziej takiego realistycznego scenariusza nie ma. Natomiast system Worldsów jest na tyle zorganizowany pod casuala, że wcześniej czy później prawdopodobnie jakaś tam drużyna europejska znowu zajdzie gdzieś dalej, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, i wtedy po prostu dopisze się do tego pewną strukturę mitologiczną, uzasadniającą, dlaczego to było wspaniałe, i po prostu się będzie o tym w kółko i w kółko gadać. Tworząc pewnego rodzaju mity i historię zwycięstwa większego, niż realnie to było, ponieważ po prostu system Worldsów dopuszcza tego typu wydarzenia, ponieważ jest on mało miarodajny, o czym też mówiłem w totalnie osobnym filmie. I to tyle. Takie szybkie Q&A, trochę inna forma, miałem ochotę na coś takiego. Jeszcze raz zachęcam do tego, żeby zajrzeć do linku w opisie i zapoznać się z Legends Academy by Żabka. Naprawdę fajna inicjatywa. No i tyle, serwus.